Michelle, musimy tam dojechać, zanim papież wyląduje. No chodź.
I co powiedział? Możesz zmyślać.
Że on zaraz przyleci.
Mówisz, masz, jestem.
Pomyłka, czekam na kogoś w białym.
Nie ma problemu, przebiorę się.
Czekam na kogoś, kto nie udaje i kto odpisuje na wiadomości.
Michelle, chciałem odpisać.
Przez pół roku za późno.
Dobrze, to co? Obiad? Spacer. O, proszę cię. Na neutralnym gruncie zaraz jak skończysz.
Czego ty chcesz, Janusz?
Szczerze? Autograf.
Dla mamusi? Pani pułkownik chce mnie zapuszkować?
Michelle, lubisz ryzyko. Umów się ze mną.
Ty też je lubisz. Jedź z nami. Mamy wolne miejsce.
Michelle!